Dzień dobry pani. Chciałbym przedłużyć termin wypożyczenia książki.
Dzień dobry panu, niestety nie mamy przedłużeń.
Jak to nie mamy przedłużeń?
No, w niektórych bibliotekach można, u nas nie można.
Politechnika Warszawska ma kilkanaście wydziałów, biblioteka na każdym wydziale ma swoje zasady?
No tak.
To głupie.
Może pan oddać i wypożyczyć jeszcze raz.
Mam przynosić specjalnie na wydział grube książki, tylko po to, żeby pani dwa razy przejechała kodem kreskowym pod czytnikiem?
Taki mamy system.
Może to pani zrobić bez książki.
Nie mogę.
Może pani.
Nie mogę.
Pani koleżanka miesiąc temu mogła.
Tak nie można, wszystko jest napisane w instrukcji.
Jakiej instrukcji?
Instrukcji wypożyczania książek.
A jest instrukcja przedłużania?
Wszystko jest w instrukcji wypożyczania.
Oddawanie też jest w instrukcji wypożyczania?
Tak.
To głupie. To się nie nazywa regulamin? Korzystania z zasobów bibliotecznych czy coś?
Nie, to jest instrukcja wypożyczania, a regulamin to regulamin.
A po co instrukcja, skoro nie mamy systemu informatycznego do wypożyczania książek?
Mamy.
Mamy?
Mamy.
Gdzie?
W bibliotece głównej.
Przecież to inny dział.
Ale mamy.
Ale to inny dział!
Ale system jest!
I tam można przedłużać.
No ale to inny dział.
To głupie. I tu też jest instrukcja?
No jest.
I co tam jest napisane? Że trzeba podejść do okienka i podać pani książkę?
Dokładnie.
A jest instrukcja dla pani?
Jest.
I co tam jest napisane?
Że żeby przedłużyć, trzeba oddać i wypożyczyć jeszcze raz.
I co pani musi zrobić, jak oddam pani książkę?
Tu podczytnik. Podsunąć trzeba.
O, to trzeba dobrze podsunąć, tak żeby kod złapało.
No trzeba.
Jak złapie, to co pani robi?
Tu klikam, żeby zatwierdzić.
O, to fajne. Zabezpieczenie takie. A żeby wypożyczyć?
A to wtedy to najpierw podsuwam legitymację studenta, później książkę i jak złapię, to klikam, żeby zatwierdzić.
U, to już trudniej.
Do opanowania.
Mogę zobaczyć?
Proszę.
O, jak fajnie. Załapało.
O, i tu pan ma napisane, co pan ma wypożyczone.
O, no, a te cyferki tu?
Fajne? To te takie spod kodu kreskowego, co trzeba ręcznie wpisać, jak kod nie działa.
O, najgorzej.
No masakra.
A jak pani zaznaczy te cyferki?
O tak?
Tak.
Co pan mi tu klika?
Nic, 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 nic. Miała pani kiedyś tak, że kod nie wchodził?
Oj, miałam.
Najgorzej. I gdzie wtedy trzeba kliknąć, żeby zwrócić?
O tu taki przycisk jest i tu się wpisuje. No co pan mi tu?
O, <laughs> zwróciłem książkę iks de.
To proszę mi ją teraz dać.
No przecież ma pani tu już w systemie wpisane, że oddane, to oddane.
Ale to pan mi tu...
No jak ja? Ja nie mogę, nie mam szkolenia i nie znam instrukcji.
No przecież pan mi tu przed chwilą...
To by było niemożliwe, tego nie ma w instrukcji.
To głupie.
To co, może wypożyczę jeszcze raz i zapomnimy o sprawie.
Ale jak to tak? Tak nie...
Normalnie, pani tu kliknie.
Gdzie?
O tu, wypożycz, jakby kot nie wchodził.
O nie, najgorzej.
O, i teraz kontrol V.
Jak to?
No pani kliknie.
Naraz?
Co naraz?
Dwa klawisze naraz.
No tak, tak, tak.
Proszę pana, tego nie ma w instrukcji. Nas tak nie uczyli.
Pani mi zaufa.
Jak coś się popsuje, to będzie pana wina.
Będzie dobrze.
Ojej, wypożyczyło się.
O, czyli przedłużyliśmy jakby.
Jakby tak.
Dopisze pani do instrukcji?
Ja? Ja nie mogę.
A kto może?
Komisja do spraw instrukcji?
Kto był w komisji?
Pani Basia i pani Danusia.
To pani im powie, żeby dopisały.
Nie żyją.
Obie?
Obie z piętnaście lat.
To głupie. To co zrobimy?
Musi pan szybciej czytać.
Do widzenia.
Do widzenia.